Dzień dobry, wracamy dzisiaj do naszego trupka. Będę tutaj czyścił, montował wtrysk. Oczywiście przedmuchać otwór na śrubę. Mam czujnik wilgotności powietrza i mam zestaw uszczelek, śruba i silikonki tutaj. Wtrysk wygląda w taki sposób. Wyczyściłem go. Ładnie doszedł, nie? Nie mam tutaj na razie zastrzeżeń żadnych. Czysto, żadnych zabrudzeń. Śruba, docisk, to też do wymycia, do czyszczenia. Teraz tak, do montażu wtrysku. Co trzeba zrobić? O czym trzeba pamiętać? Smar tutaj na te miejsca. Na te miejsca smar. Tutaj w to zagłębienie smar. Tutaj smar. Dlaczego? Jest to bardzo ważne, bo tak. To miejsce nam dociska wtrysk, więc dokręcając śrubę to się nam rusza. Musi być docisk odpowiedni, oczywiście musi się to ruszać. Tutaj na tym połączeniu kulowym na głowicy jest taka wypustka kulowa, to też musi się nam ładnie ruszać. No i śruba też musi nam się tutaj ładnie dokręcać i ruszać. Zobaczcie, to tak mniej więcej tutaj się, nie aż z takim zakresem, ale musi być wyczyszczone, posmarowane, żeby ten docisk był jak najbardziej efektywny. Dobra, zakładamy wtrysk. Słuchajcie, gniazdo wyczyszczone, uszczelki założone. To nasmarowałem sobie smarem, bo ona musi ładnie nam tutaj usiąść w gnieździe. Gniazdo jest wyczyszczone, gniazdo z gwintem też jest wyczyszczone, tak więc zakładamy uszczelki pozmieniane. Ta miedziana nie powinna tutaj wylecieć. No i co? Wkładamy. Powoli, delikatnie. Ok, to do góry. Dobra, i teraz docisk. Docisk umyć trzeba, tak jak powiedziałem, nasmarować w tym miejscu, w tym miejscu i w tym. No i zakładamy 8 Nm 90 stopni. No to co? Śruba i przykręcamy.
Gwint można też delikatnie nasmarować, bez jakichś tam mocnych warstw, ale ogólnie o, rękoma sobie tutaj to dokręciłem. Klucz newtometryczny 8 Nm i 90 stopni. No to co? Mam ustawione 8 i kręcimy. Najgorsze to te 90. 8 to jest nic. O, 7, 4. Ok. 8, 8. A teraz 90. I teraz się okaże, jaki mamy dobry gwint. Dobry, chyba jest dobry. No dobra, mogę składać do kupy i będziemy działać dalej. A co będziemy działać, to zaraz Wam pokażę. Od razu sobie założymy czujniczek wilgotności i jakości powietrza. Ok. No i co? Możemy odpalać po raz pierwszy po zmianie podkładki, uszczelki. Będę musiał sobie tu jeszcze wszystko odmuchać i umyć, ale to później, bo będziemy wjeżdżać na podjazdy, będziemy sprawdzać, co tam się wyprawia od spodu, bo tam jest bardzo, bardzo mokro. No a deszcz niestety zaczyna padać. I to co? Pierwsze odpalenie. Zobaczymy, jak będzie współpracował z nami ten samochód.
No dobra, sprawdźmy sobie korekcję wtrysków, tak jak wcześniej. Też na zimnym silniku to sprawdzałem. Silnik zdecydowanie ciszej pracuje. I niech tak zostanie. No i zobaczcie, co tu się wydarzyło teraz. Pierwsze cztery się ładnie wyrównały. Piąty, szósty jeszcze jest. Troszeczkę odbiegają od tych pierwszych czterech, ale pamiętacie, było chyba minus 50 z tego co pamiętam, na czwartym. Zobaczcie, jaki ma wpływ na to dawkowanie paliwa ta nieszczelność. Dobra, jeszcze sobie skasuję błędy. Miejmy nadzieję, że będzie czysto teraz, oprócz MMI. No i gitara. Elegancko. Jadę na jazdę próbną i zobaczymy, co się wydarzy po jeździe próbnej. Dobra, teraz tak, podczas jazdy komputer muszę przestawić. Zauważyłem, że słabo działa ogrzewanie. Zrobimy sobie recirculation pump test. Tu jest pompka, ale czuję, że działa. Mieli. Stop. No i przestało. Kurde, słabe ogrzewanie strasznie jest. Jeszcze raz start. Nie, słychać, że chodzi. Nie jestem w stanie wam tego pokazać.
Ale chodzi. To dlaczego takie słabe ogrzewanie? No ciekawy jestem. No nic, no jak pompka działa, to tutaj akurat nic nie wymyślę. Myślałem, że pompka nie działa. Trzeba będzie ją po prostu wymienić na nową. Dobra, żadnych błędów nie ma. Silnik dużo lepiej chodzi. Ale teraz tak. Na cylindrze numer 5. Wyciek oleju z uszczelnienia śruby. Widzicie, ja to umyłem, wyczyściłem, to było suche. Nie wiem, czy widać. Powinno być widać. Gdzie jest ten wyciek? Gdzie jest wyciek? Szukajcie wycieku. O, dobra, widać go. Widzicie? Ja to wszystko tam wyczyściłem, wysuszyłem, a tam jest, zobaczcie. Tam jest normalnie wodospad oleju. Trzeba będzie to zatamować. Kolejny wtrysk jest suchy. Ten wtrysk, przy którym ja pracowałem, jest suchy. Na razie. To w ogóle tak, właściciel zdecydował się, że wyjmujemy wszystkie wtryski. Czy tak, czy tak. No bo jak jeden wtrysk wyglądał jak wyglądał, to zachodzi prawdopodobieństwo, że trzeba sprawdzić resztę wtrysków. Nie, że ktoś zrobił źle robotę, no bo to jakby do oceny zostawię komu innemu. Ale trzeba się temu przyjrzeć. No dobra, na dzisiaj to tyle. Tak jak widzicie, deszcz zaczął padać znowuż. Spotkamy się przy wyjmowaniu wtrysków. Będziemy sprawdzać, jak one wyglądają razem. Wydaje mi się, że tu chyba z tej strony jeszcze delikatnie słyszę uciekającą kompresję. Tutaj zmienimy tą jedną gumkę. Albo ją, no nie, podmienić nie podmienię, bo nie mam skąd. Muszę ją wymienić, albo ją po prostu wyjmę i sprawdzę, jak ona wygląda. Możliwe, że ktoś był, coś czegoś nie dopatrzył znowuż. No bo ewidentnie leci olej. No i tyle. Na dzisiaj dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jak Was interesuje ten samochód, no to zapraszam Was na kolejne materiały. Trzymajcie się. No dobra, wchodzimy pod trupa. Zobaczmy, co tu się wyprawia. O kurwa.